Dowódca kompanii jest Koronkiewicz, kilku moich żołnierzy, kilku innych żołnierzy, żołnierzy z różnych jednostek. Co robimy? Zgodnie z planem dowództwo przewidywało i taki manewr. Był wyznaczony teren na koncentrację w przypadku, kiedy trzeba zrobić to, co musieliśmy zrobić, czyli cofać się po nieudanej tej akcji. I taka była epopeja wileńska. Potem już spotkanie z Armią Czerwoną i, moi drodzy, nowy etap, zupełnie inny, inny nastrój, inne odczucia i nie do opisania poczucie zawodu. Skończyła się, skończyło się marzenie. Rosjanie zamknęli nam drogę i potem później rozpoczęły się represje, obławy, a jeśli no tak, to co byśmy na tym zakończyli, tak Konrad? Poprzednią rozmowę kończyliśmy zwarciem z Niemcami we wsi Góry na przedpolu Wilna w ramach realizacji operacji Ostra Brama. To zwarcie z Niemcami, tak mi wygląda, nie było przewidywane. Stąd to opóźnienie nasze, opóźnienie nasze w dotarciu do Wilna sprawiło, że nie osiągnęliśmy założonych celów. Wspomniałem przedtem, że w momencie, gdy zaczęła się już, pojawił się dzień, roz, zaczęło się rozwijać, Niemcy się opanowali, nastąpił ostrzał, ostrzał moździerzowy, a potem ataki lotnicze, no i odwrót. Odwrót, który był odwrotem, co tu powiedzieć, niezbyt planowanym, trochę chaotycznym. Chroniły nas zboża, przez które żeśmy się przedzierali. W momencie, kiedy już jednostki niemieckiej artylerii, a następnie lotnictwo poniechały ostrzału i nalotów, Odetchnęliśmy. To było parę kilometrów od wsi Góry. Spotkaliśmy tam pierwsze sowieckie patrole. Wraz z dowódcą kompanii, porucznikiem Szczęsnym Karolkiewiczem i kilkoma jeszcze żołnierzami moimi i z innych jednostek, samochodem ciężarowym myśmy mieli w naszym taborze batalionowym kilka samochodów ciężarowych zdobytych na Niemcach, Opel Blitza to były, i jeden, tereno, jeden terenowy samochód Tatra do dyspozycji dowódcy batalionu. Tak żeśmy w tym pewnym sensie byli nie zmotoryzowani, ale nie, nie korzystaliśmy z tego w tej w chwili odwrotu. Ten jeden samochód ciężarowy, którymśmy przejechali, to był w naszej dyspozycji, a reszta trudno powiedzieć, jaki ich tam los nie był, czy korzystały z tego inne nasze jednostki. Dość, że dzięki temu środkowi transportu dotarliśmy do Szwajcarów. Ja wspomniałem poprzednio, wymieniłem tę nazwę jako punkt zborny, inaczej teraz Dolina Szwajcarska, otóż ta miejscowość nazywała się Szwajcary, pogrzebałem w pamięci i, i już teraz tę nazwę, nazwę prawidłowo przytaczam. I to w tych Szwajcarach resztki batalionu, reszta batalionu się pozbierała, także do wieczora tego dnia, pierwszego dnia akcji na Wilno, myśmy w całości już byli w tym punkcie zbornym. Stamtąd po noclegu, takim trochę w namiotach, trochę w jakichś zabudowaniach, przeszliśmy zgodnie z dyrektywami, dyrektywami do majątku Królewszczyzna. W tym majątku mieliśmy jakiś czas kwaterować przed dalszymi działaniami, które sztaby, nad którymi sztaby, sztaby pracowały. Pobyt w Królewszczyźnie był trochę i wypoczynkiem, niezbyt długi, może dwa, trzy dni, ale w tym czasie, co charakterystyczne, pojawiały się na naszym terenie już e, Pojawiali się wojskowi rosyjscy. Sam miałem okazję nawet rozmawiać krótko z jednym oficerem, bardzo przyjaźnie nastawionym, okazującym życzliwość. Należy domniemywać, że to było swoiste rozpoznanie dokonywane przez tych oficerów wywiadu co do stanu uzbrojenia, charakteru naszych jednostek. Ale myśmy wtedy nie przewidywali dramatycznych rozwiązań. Nastrój panował nie najlepszy. Docierały wieści, że tu i ówdzie Rosjanie rozbrajają naszych. Ale u nas był spokój. Poza tymi wizytami oficerów radzieckich nic się nie działo. Jesteśmy prawie wszyscy na miejscu, cały batalion. Pewnego dnia zbiórka batalionu, formujemy taki szyk stosowny, przyjeżdża dowódca dziewiętnastej Dywizji, pułkownik Poleszuk. Witamy go, spocznij i oświadcza on, że w wyniku porozumienia zawartego między Komendą Okręgu a władzami sowieckimi dziewiętnasta Dywizja, w skład której wchodziły wszystkie bataliony nowogródzkie i brygady wileńskie, zostanie przygotowana do wyjazdu na front. Nie jako żołnierze armii Berlinga, tylko jako żołnierze Armii Krajowej, podporządkowani zgodnie z faktycznym naszym podporządkowaniem rządowi Rzeczpospolitej na obczyźnie, rządowi w Londynie. Rosjanie mieli nam pomóc w dozbrojeniu, w zaopatrzeniu nas w ciężką broń i mieliśmy tę tą dywizją pójść na front przeciwko Niemcom. Radość była ogromna. Radość była ogromna i już serca nam znów poszły w górę. I tak było chyba do wieczora. W nocy nieoczekiwanie alarm, zrywają się poszczególne kompanie, pogotowie marszowe, za chwilę pada komenda, pogotowie bojowe. Coś się dzieje niedobrego.
Ciągniemy w głąb Puszczy Rudnickiej. Słychać, że równocześnie gdzieś tam z, y, podobne, jak, podobnie jak my inne jednostki Armii Krajowej zgrupowane pod Wilnem też zdążają do puszczy. Zbliża się ranek, przychodzą wieści, że Rosjanie zaatakowali nas. Idziemy traktem na Jaszuny, już jest dzień. W pewnym momencie prawa wolna, prawa wolna. Przesuwają się kompanie na bok. Z tyłu nadjeżdża kolumna sowiecka, samochody ciężarowe, pełne wojska, samochody pancerne. Na stanowiskach przy C K M-ach i tych najcięższych karabinach maszynowych żołnierze, zaciągnięte taśmy, wszystko po bojowemu, mijają nas na wolnym biegu. Minęli, pada rozkaz zejścia z tego szlak, traktu w las. Jest droga leśna, skręcamy w lewo. Po chwili marszu widzimy, że na takim lekkim wzniesieniu stoi kilku wojskowych na koniach. Poznaję, bo go miałem okazję poznać wcześniej w Hołdowie, stoi major